Czy lekcje miłości komukolwiek są potrzebne? Czy my potrzebujemy lekcji miłości? Czy...
Trzeba się uczyć miłości. Czy warto się uczyć miłości?
Ile pytań? I tak dużo odpowiedzi.
Odpowiedzi.
<laughs> Daro. Warto? Trzeba?
Warto, trzeba. Myślę, że trzeba zacząć od tego, że warto w ogóle się uczyć wszystkiego. I ten temat jest super na początek, bo miłość, tak jak bycie w związku, już trochę mniej wychowanie dzieci jest rzeczą, którą wydaje mi się, że społecznie wszyscy myślą, że domyślnie umiemy i nic z tym nie trzeba robić.
To nieprawda.
No nieprawda. Jak się uczymy do języka, bierzemy szkołę językową. Jak idziemy na siłownię, bierzemy trenera, a jak wchodzimy...
A jak chcę się uczyć miłości, biorę kochanka?
No właśnie, ale kto ci nauczy miłości z tym kochankiem? I to jest ten y, temat, o którym chyba chcemy gadać, że ten obszar, tak samo jak związek, czy też bycie w związku, w relacji, jest czymś, czym co również można wyszkolić, to może mało sexy brzmi, ale chodzi o to, że tego też można, a na pewno trzeba się nauczyć, a na pewno warto się nauczyć.
A na pewno warto się nauczyć. A my się tego uczymy. Całe życie, każdy z nas, a od piętnastu lat razem. Ja się nazywam Dorota Lipińska i siedzę obok mojego ukochanego męża,
Dariusza Lipińskiego.
z którym od piętnastu lat uczymy się, jak szczęśliwie budować, utrzymywać, naprawiać relacje, o tym, jak no właśnie odbieramy nasze lekcje miłości, bo ten tytuł Lekcje Miłości nie jest dlatego, że my sobie rościmy prawo do tego, żeby uczyć Ciebie czy Was, ale dlatego, że sami przeszliśmy i przechodzimy wciąż tyle lekcji, nie tylko w znaczeniu takim porażek i czegoś, co boli, wyciągamy wnioski, tylko lekcji, po które świadomie sięgamy, żeby się rozwijać i żeby ta relacja Żeby ta relacja była dobra, odżywcza, rozwojowa dla nas i żeby nas po prostu na co dzień cieszyła, żeby to było miłe, że się budzimy koło siebie, a potem kończymy razem dzień, a jeszcze przeżywamy go po drodze i, i właśnie.
Gamy. Doświadczeń, lekcji doświadczeń. Dzień.
Więc sami po te lekcje sięgamy regularnie, coraz bardziej świadomie od piętnastu lat i o tych lekcjach, które my odebraliśmy, chcemy mówić.
Chcemy mówić.
A jeśli ty, wy przejrzycie się w tym, jak w lusterku, no to serdecznie zapraszamy i smacznego. Pierwsza lekcja miłości. Z czym Ci się kojarzy takie hasło? Gdzie, gdzie odbierałeś swoją pierwszą lekcję miłości? No przecież to nie, nie, nie ze mną.
Tak, no na pewno nie z tobą, bo, bo z, z moją mamą. To jest pierwsza osoba.
<laughs> Ale to super zabrzmiało.
Brzmiało. Słuchaj, zabrzmiało, no, jak, jak każdy usłyszał.
Ale prawdziwie, no jak każdy z nas.
Jak każdy usłyszał.
To ja potrzebuję to Ci przerwać tutaj dopowiedzieć, bo oprócz tego, że z mamą, bo dorastamy, mamy nas kochają, to tak naprawdę ta lekcja miłości na poziomie organicznym zaczyna się po prostu jak my jesteśmy w brzuchu swojej mamy i rozwijamy się i to tam są pierwsze te bodźce w ogóle i pierwsze takie miłosne czy, czy jakieś ukołysanie.
Nie. To była moja odpowiedź. Zaraz będzie twoja kolej.
Ja Cię zabrałam. Ja to często robię. To jest praca w ogóle życia, żeby nie zabierać i nie wtrącać się. Mów, Daro.
No, a żeby się przebić.
E, tak, pierwsza lekcja miłości, wydaje mi się, mi się to kojarzy z tym, że dostałem bardzo dużą ilość miłości od mojej mamy i myślę, że to jest ta lekcja, że w ogóle jest miłość w życiu i mogę ją mieć. I patrzę z perspektywy, widzę, jak to było wartościowe, ile to było warte i jak dużo mi to dało, to, że miałem tak dużą ilość miłości e, e, od moich rodziców, no i głównie od mamy.
Nie przerwałam.
Mm, dziękuję.
E, od mamy. No twoja mama jest wielką nauczycielką miłości dla naszej rodziny i dla naszej córki, ale to będziemy też oddzielnie o tym, o tym kiedyś opowiadać. No ale wtedy jak mama cię wychowywała i czułeś, że tę miłość masz od niej, to nie myślałeś o tym jeszcze świadomie jako o lekcji.
Nie wiedziałem, że to jest. To było zawsze.
A był taki moment, kiedy poczułeś, że, że świadomie sięgasz po lekcję dla siebie, po, po, po to, że wiesz, że, że chcesz się nauczyć czegoś o miłości, czy, czy o związku, tak mówię, powtarzając ten, to hasło lekcje miłości, ale jakby w ogóle czy świadomie kiedy sięgnąłeś po jakieś narzędzia rozwojowe, czy wiedzę związaną właśnie z budowaniem relacji, z byciem w relacji?
Mhm. No po jakichś y, porażkach y, relacyjnych to poszedłem do psychologa, psycholożki. To była pierwsza, nie wiem czy lekcja miłości, na pewno lekcja dowiedzenia się czegokolwiek, czyli sięgnięcia po coś z zewnątrz, kto mi powie, czy, czy to jest ze mną okej. No pierwsze było takie pytanie, czy ja umiem kochać, czy, czy to działa prawidłowo. I to była chyba u mnie taka pierwsza lekcja, że sięgnąłem po tą wiedzę z tego tematu trochę niby tabu yy, na zewnątrz.
To w ogóle jest ciekawe, co powiedziałeś i takie, nie chcę powiedzieć, że każdy tak ma, ale mam poczucie, zwłaszcza rozmawiając z kimś, kto jest właśnie po jakiejś, użyłeś słowa porażce, ale po jakimś trudnej sytuacji, po doświadczeniu jakimś relacyjnym, to bardzo często właśnie zadajemy sobie pytanie, co jest ze mną nie tak?
No to nie, to było doświadczenie, nie to doświadczenie.
Nawet nie, czy coś ze mną jest nie tak, tylko co jest ze mną nie tak, dlaczego ja nie jestem kochana, dlaczego, no akurat w moim przypadku, dlaczego on mnie nie chce.
To co?
Nie? To jest to, to pytanie takie, które od razu ładujemy sobie cały bagaż odpowiedzialności, czy w ogóle bycia nie dość, żeby móc być przez kogoś kochanym.
Mhm. Mhm.
A kiedy to było? Dawno?
Dawno, nie już nie sięgnę pamięcią, no.
No dobra, i poszedłeś do psycholożki, zapytałeś, czy coś ze mną jest nie tak?
Już nie pamiętam.
<laughs>
<laughs> Myślę, że pewnie w dużym skrócie dokładnie tak to wyglądało.
Aha. I jaką dostałeś wtedy odpowiedź? Znaczy nie chodzi mi o to, że powiedziała, że z tobą jest wszystko w porządku, bo to jestem przekonana, tylko yy, jakby co było wtedy tą lekcją z tego?
Mhm.
Jakby co wyniosłeś jako, jako odpowiedź? Nie? Że...
Wiesz co, no nie, no nie pamiętam absolutnie literalnie, natomiast myślę, że wyniosłem to, że można o takich rzeczach, typu tej miłości, którą się niby domyślnie wie, jak się kocha albo jak to się robi, że po to można sięgać z zewnątrz i rozmawiać z ludźmi z zewnątrz. Myślę, że to była największa lekcja z tego wszystkiego, czyli że mój pomysł był dobry, bo mi pomógł i ktoś, kto tam był uznany przeze mnie za powiedzmy jakąś tam specjalistę, jakiegoś tam specjalistę, no pomógł mi i e, to miało sens głęboki.
I kontynuowałeś spotkania wtedy z tą osobą jakoś tam dłużej, czy to było takie doraźna pomoc?
Coś, no to była jakaś... Pamiętam, no na pewno jakiś cykl, to nie, nie, to nie była tam jednorazowa akcja, był jakiś tam cykl tego.
Okej. Um. Fajnie, że odpowiedziałeś na to pytanie. Zawahałam się teraz, bo sama gdybyś mnie zapytał, to bym powiedziała, że nie wiem, albo wymyśliła coś takiego super fancy, ale uświadomiłeś mi, że, <laughs> że ja trafiłam do psychologa po jakimś właśnie rozstaniu, które było trudne. I, no i wtedy nie, nie pamiętam, czy szukałam odpowiedzi na to, czy coś jest ze mną nie tak, czy jak brzmiało to moje pytanie, ale faktycznie to było po jakiejś takiej um, trudnym doświadczeniu.
Mhm.
Ale też pamiętam, że wtedy pomyślałam sobie, że w dupie mam taką pomoc, bo pani powtarzała to, co ja mówiłam, to było ekstra, bo ja uwielbiam mówić i fajnie, jak ktoś mnie słucha, tylko ja mówiłam, czuję się jakaś tam, a czuję się pani jakaś tam, myślałam sobie, no właśnie gdzieś to mam, no dokładnie tak się czuję, ale nie tego oczekuję, potrzebuję większej dynamiki, albo żeby ktoś mi coś y, powiedział, a nie powtarzał y, po mnie.
Hmm.
Jakby doceniam takie aktywne słuchanie, ale ono było wy, wy, wyolbrzymione trochę. I pamiętam, że to też w związku z tym później było niełatwe sięganie po pomoc specjalisty, no bo jak już od razu sobie wrzuciłam psychologa do, do... Właściwie pierwszy kontakt z psychologiem miałam jeszcze jak byłam nastolatką, jak moi rodzice się rozstali i pedagog szkolna ze mną rozmawiała i wysłała mnie do, e, chciałam powiedzieć do osiedlowej, ale nie do, no, najbliższej jakiejś tam przychodni, do, do psychologa. E, I pamiętam z tej rozmowy z psychologiem, że też <laughs> uznałam, że to w ogóle jest do, do niczego zupełnie. Więc mając to doświadczenie jako nastolatka, młodziutka i potem, i potem po rozstaniu, no doszłam do wniosku, że w ogóle jakby do, do niczego jest psycholog, więc nie ma co sięgać po pomoc. I wyobrażam sobie też, właściwie nie wyobrażam, tylko wiem, że bardzo wiele osób ma takie doświadczenie, że gdzieś sparzy się, no bo pójście do psychologa to nie jest pójście, wiesz, na paznokcie, no źle mi pani zrobiła, pójdę następnym razem do kogoś innego. To jest wyłożenie często
Dlaczego nie? Ja tak to trochę traktowałem.
i to nie było dla ciebie kłopotliwe, nie było dla ciebie tym takim właśnie, że musisz już opowiedzieć swoją historię, wyłożyć na wierzch emocje, jakby wyjść, wiesz, te bebechy otworzyć.
To nie, nie, nie chcę być taki teraz super, ale wydaje mi się, że pamiętam, że chyba udało mi się wtedy potraktować to na tej zasadzie, że potrzebuję zrobić mięsień taki, idę do trenera, potrzebuję zrobić to, to tam jest pani od tego, nie? I jakoś to poszło.
Ja sobie bardzo cenię w moim mężu takie podejście zadaniowe do działania. Jest coś do zrobienia, więc po prostu idziemy i to robimy. Ja od razu robię, tylko nie pomyślę, albo rozkminiam, snuję wizję i, yy, i przeżywam emocjonalnie to, że właśnie pani powiedziała, nie powiedziała, ja powiedziałam, nie powiedziałam, ona zrobiła minę, albo nie zrobiła, albo było za mało dynamiki, więc e, e, fajnie, że to mówisz. No dobra, no to mamy pierwsze.
Pierwsze, a następne?
Mhm. A następne. E, a następne Znaczy miłość w ogóle dla mnie zawsze była moją największą pasją i rozrywką <laughs> jednocześnie. Ja po prostu byłam stworzona do miłości i miłość mnie interesowała na maksa od, od początku życia i w tej miłości się kąpałam, to znaczy mm, coraz bardziej albo nieświadomie jeszcze jak byłam nastolatką, ale no poszukiwałam miłości, zwłaszcza z powodu różnych deficytów, które, które miałam wtedy związanych z domem, pewnie jeszcze po śmierci taty, bo on nie dość, że zostawił mamę, to potem jeszcze umarł. Nie? Więc to jakby to podbiło mi jako nastolatce to poszukiwanie miłości na różne destruktywne sposoby także.
Hmm.
No ale też w związku z tym jakąś moją, nie, to, <laughs> głupio mi trochę o tym mówić, bo to w dzisiejszych czasach teraz brzmi jeszcze gorzej niż wtedy. Moim marzeniem było <laughs> wyjść za mąż. I nie dlatego, że kocham sprzątać i gotować. Znaczy dzisiaj już tak, ale mając tam, będąc nastolatką, w ogóle nie, ja nie chciałam być gospodynią domową, natomiast ja na maksa chciałam wyjść za mąż i mieć swój dom i być kochaną zawsze. No i miałam nawet takiego chłopaka, jak byłam nastolatką. Super, to było taki bardzo długi związek, bo tam ponad dwa lata. No i ja miałam taki plan, że jak skończymy liceum, to weźmiemy ślub. On nie. Zresztą bardzo szanuję tę, tę jego decyzję i pomysł na to, no ale w związku z tym rozjechało nam się to trochę.
Decyzja.
Za to spotkałam kogoś innego, kto również chciał ze swojego domu uciec, więc ten plan, żeby jak ja tylko skończę liceum, bo on był trochę starszy, żebyśmy się pobrali, no po prostu piąteczka, poszliśmy w to.
Perfekt.
I, ale to jakby o małżeństwach to w ogóle jeszcze będzie inna rozmowa. Natomiast zmierzam do tego, że ciągle szukałam tej miłości. Również to małżeństwo bardzo krótkie było też bardzo destruktywne i, i w ogóle nie było tym, czym jest relacja dwojga dorosłych ludzi świadomie budowana. I mam takie wrażenie, że dopiero po tym właśnie rozstaniu, nadal byłam bardzo młodziutka, bo, bo miałam tam dwadzieścia trzy lata czy dwadzieścia cztery. Pamiętam, jak leżałam w pokoju i ryczałam jeszcze po tym, jak jakiś facet mnie później rzucił, że już nie chcę nigdy kochać i w ogóle już nie będę kochać, nie będę, nie będę, najgorzej. I wtedy jakoś świadomie zaczęła mnie ta miłość interesować. I to, że w ogóle zaświeciło mi się wtedy takie, taki pomysł mi się pojawił, że właśnie to nie był pomysł, bo to chyba nie z głowy, tylko gdzieś z serca, że miłość nie jest o tym, żeby dostać coś od kogoś i żeby mnie ktoś kochał, tylko że miłość jest o tym, że ja jestem gotowa kochać i dawać.
I dawać.
I bardzo szybko po tym, jak gdzieś świadomie to się pojawiło, to uczucie i zaczęło we mnie rosnąć, zaczęłam czuć, że ja jestem tak przepełniona miłością no, do siebie wtedy, ale nie w takim egocentrycznym, znaczy egocentrycznym zawsze, bo ja jestem super egocentryczna i taka ekstrawertyczna, ale w takim znaczeniu nie egoistycznym, tylko, tylko takiego bardziej, może jeszcze niezdrowego też self-love, już przesadzam, ale kochania siebie.
Mhm.
Zobaczyłam, że ja po prostu czuję, że ta miłość się pomnaża i że, i że ona gdzieś wychodzi poza mnie. I niedługo potem my zaczęliśmy
Się spotykać.
się spotykać i jako para, bo też wcześniej przyjaźniliśmy się przez Nie wiem ile, pewnie ze trzy lata się znaliśmy, wcześniej cztery, może, może pięć i przyjaźniliśmy.
Jako para. Jak? Cztery, pięć? Ale miał być o lekcjach, a nie o historii.
Ale miało być o naszych lekcjach, więc ja opowiedziałam o mojej lekcji i ona była bardzo ważna i teraz oczywiście, że trochę zanudziłam mówiąc dużo, ale co jest z tego najważniejsze?
Lekcjach. Dobrze.
To, co opowiedziałam, czyli moment, kiedy zaczynamy czuć, że mamy w sobie miłość, że mamy w ogóle coś w sobie, jakiś zasób, jest tym, kiedy tego przychodzi do nas coraz więcej. Banał, truizm i w stu procentach prawda.
A jakże?
I, I w tym momencie właśnie ta miłość mogła się pojawić też w moim życiu jako coś, co wraca. No i, i jesteś i wróciłeś, więc to była dla mnie bardzo ważna lekcja miłości. I lekcja w ogóle tego, jak pomnażać coś, na czym mi zależy i jak, no chciałam powiedzieć już teraz tak się wymądrzyć, że jak przyciągać coś nie z braku, tylko z zasobności, no ale w ogóle nie. Zanim się nauczyłam jakichś technik, żeby to robić, no to minęło piętnaście lat, ale wtedy tego doświadczyłam i to sprawiło, że miałam głęboko zakotwiczone poczucie, że tak się tworzy coś, na czym ci zależy.
Pięć lat. Dokładnie. Teraz powiem o kolejnych lekcjach miłości, żebyśmy zmierzali z tymi lekcjami i mieścili się w czasie, <clears throat> w czasie, które sobie założyliśmy.
Dajesz.
Nie mamy dlatego pojęcia, gdzie jesteśmy.
Ja to sprawdzę.
E, ale to nic nie szkodzi. No i później zaczęły się nasze lekcje miłości, czyli to, że <clears throat> okazało się, no to ty byłaś prowodyrką tego, że można się uczyć i rozwijać i ten etap bycie w zwią- bycie w relacji to jest, też jest czymś, czego się można było, można uczyć się i rozwijać i warto. I to była kolejna lekcja, że związek i bycie razem to dopiero początek i że warto, nawet bardzo, uczyć się tej miłości, będąc razem cały czas nowych rzeczy.
Tak, bo nam się też wydaje, znaczy nam, ludziom, że mamy takie przekonanie, że, że to jest właśnie takie dobicie do tego momentu, kiedy z kimś, wiesz, jak w komedii romantycznej, kocham, a zaraz się zaczyna sezon tych świątecznych, więc w ogóle <laughs> e, dla mnie najlepiej, ale ym, nam się wydaje, że jak już właśnie kogoś poznamy i przejdziemy ten pierwszy taki nawet etap i zdecydujemy, zadeklarujemy, że będzie...
Już jesteś i... No też. To jest ta połówka, czy czego, czy tam pomarańczy, czy jabłka,
Tak, tak, w ogóle. No, to nie jest połówka, to jest drugi oddzielny człowiek, z którym <laughs> owoc, z którym trzeba jakoś sobie ułożyć życie.
owoc. I to jest, myślę, najważniejsza rzecz, którą ja bym chciał przekazać w dzisiejszym części, że znalezienie tej najwspanialszej i najważniejszej osoby miłości życia to jest dopiero początek i dopiero zaczynamy się uczyć.
Tak, i wtedy dopiero zaczyna się,
Tak jak pomyślmy, pomyślcie o tym jako o, o siłowni, znajdujecie tego trenera, no i dopiero zaczyna się trening. E, I to jest, myślę, że warte zauważenia, że nawet najwspanialsza osoba, e, z którą jesteśmy, to potrzebujemy się uczyć jej byciu razem w relacji.
a zwłaszcza najwspanialsza, bo wtedy warto to robić.
Trzeba, bo to warto to robić i to jest chyba chciałbym, żeby na wiele razy wybrzmiewało, bo uważam, że o tym warto mówić, że znalezienie kogoś to dopiero początek i nauka i ciągłe uczenie się siebie nawzajem i miłości do siebie jest no chyba warunkiem krytycznym, żeby to dobrze działało później.
<laughs>
To samo się nie zrobi. Sama to, tak, i chciałem też się rozprawić. Ach, jak to zabrzmiało. E, z tą miłością, że ta miłość od pierwszego wejrzenia, czy tam coś, to może dowolna rzecz być, natomiast to i tak dalej trzeba o to zadbać, bo to nigdy, to po prostu nie zadziała, jak się o to nie będzie dbało, jak się nie będziemy uczyć miłości nawzajem.
Ja jestem zachwycona tą analogią, którą podałeś, przykładem, że znalezienia trenera na siłowni, <laughs> bo to jest dokładnie o to chodzi, że dopiero wtedy zaczyna się nasz trening, ale też podoba mi się ta analogia, dlatego że my, mówi się czasem o dzieciach, że dzieci są trenerami czy nauczycielami miłości, ale dokładnie tak jest, że my w relacji z partnerem, partnerką jesteśmy dla siebie trenerami tej miłości i dlatego, że sobie się inspirujemy i motywujemy, żeby nam było wspaniale, żeby trenować to, ale też dlatego, że potrafimy sobie najbardziej dać
No i tak. Kość.
w kość. <laughs> Że potrafimy sobie najbardziej dać w kość właśnie, więc, więc to jest bardzo dobry, wydaje mi się, taki teraz myślenie o tym partnerze. Z jednej strony jako trenerze właśnie różnych, różnych takich rzeczy, z drugiej strony no jako o lustrze, bo my jesteśmy dla siebie lustrem, łączymy się zazwyczaj nie tylko z powodu przeznaczenia, ale też, chociaż wierzę w to, że my się gdzieś tam umawiamy na to, co przeżywamy później i z kim w życiu. Natomiast też łączymy się w różnych naszych deficytach zazwyczaj. Tego dowiedzieliśmy się na, na naszych terapiach i, i na drodze rozwojowej, że łączymy się nie tylko w tym, co mamy wspaniałego, ale też w tym, co jest naszym deficytem i gdzie właśnie mamy to lusterko, które bardziej boli, ale jest ogromnie warte zobaczenia. Ja widzę, że Ty zmierzasz do końca naszej rozmowy.
No mam, bo myślę, że powiedzieliśmy na początek o lekcjach miłości, jakie były pierwsze, jakie są ważne, co jest z tym ważne. Ja uwielbiam te <clears throat> dwudziestominutowe mimo wszystko odcinki, bo niektórych jak są dłuższych, to nie chce mi się słuchać, więc chciałbym, żeby nasi słuchacze, ci z przyszłości również słuchali nas z zaangażowaniem, wiedząc, że niedługo koniec i, i dowiedzą się czegoś w tym krótkim, wartościowym odcinku.
Super ekstra zabrzmiało dla mnie, widzowie ci z przyszłości również. Fajnie, fajnie to brzmi. To też pokazuje kolejne takie cechy, o czym będziemy mówić w kolejnych naszych odcinkach. Darek super pilnuje czasu. Jest dla niego ważne to, żeby coś miało jakąś strukturę, żeby było uporządkowane. Ja jestem po prostu chaosem i emocją i jakbym mogła, to bym siedziała tutaj trzy godziny i nagrywała. Potem się zdziwiła, kto to będzie oglądał i montował, bo przecież nie ja. Ale dwadzieścia minut brzmi super, idziemy za Tobą. Mówię o różnicach między nami, bo to jest jedna z według mnie ważniejszych rzeczy, które odkrywamy na wspólnej drodze i o czym też będziemy mówić, jak można się uzupełniać i jaką wartością i zasobem może być to, że jesteśmy różni, ale pod warunkiem, że też to dobrze i świadomie wykorzystamy i rozumiemy.
Dokładnie.
Możesz zakończyć, bo ja mogę tak jeszcze parę razy coś dopowiadać.
To chyba wybrzmiało w tym. Dzięki.
Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia. Chyba skończyliśmy.